Siemanko, nazywam się Nortix i witam was w trzeciej części poradnika do gry Valorant. Tym razem skupimy się na mapie Haven dla postaci Viper. To co, zaczynajmy! Od jutra przechodzimy do Sowy. Pójdziemy alfabetycznie, na początek A, B i C side. I tym razem będziemy używali wszystkie trzech skilli, więc tak. Na początek E. Stajemy sobie na jagódkach, mamy tą czarną wnękę tutaj, to nakierowujemy na niebo i puszczamy na side'a. Przenosimy się na longa. Wskakujemy na worki z, z ryżem albo z piaskiem. Mniej więcej w to miejsce. Nasze Q. Jak zaczyna się spadek dachu, to na sam y, koniuszek nakierowujemy, schodzimy troszkę w dół, podskakujemy i skacząc wrzucamy nasze Q. A
Toxins going up. Toxin screen down.
mm, włączymy to. A naszą trutkę stajemy sobie tutaj w rogu. Jak mamy ten, tą wnękę w dachu jedną i drugą, to na ich przecięciu mniej więcej nakierowujemy. Możemy troszkę w dół zjechać i puszczamy. I co nam to robi? Przede wszystkim nasza trutka odcina, yy, wygania osobę, która stoi w tym rogu. Nasza ściana odcina całkowicie lewą stronę,
Toxins going up. Toxin screen down.
a nasz Poison Orb odcina Heaven.
Poison orb emitting.
I tak możemy przejąć w bardzo sprawny i szybki sposób cały bombsite A, zaplantować i się ustawić. Dobra, to co? Przenosimy się na bombsite B. Pokażę wam teraz szybki, przyjemny sposób, jak przejąć side'a B. Więc tak, stajemy sobie tutaj na liściach.
Here.
Używam naszego Poison Orba jak na zakończeniu tej skały. Puszczamy go. On nam odcina całego mida, jak widzicie.
Poison orb emitting.
Później stajemy sobie na pierwszych schodkach, celujemy sobie tutaj. Jak macie ten biały... Nie wiem, co to jest w ogóle. To coś białego.
Poison's off.
Nad tym. I puszczacie. I ostatnia rzecz to jest trutka na y, plecy na side'a B. Celujecie tutaj sobie na górę, puszczacie, to się tam odbija. I jak to wygląda?
Toxin poison orb emitting.
Osoba, która tutaj stała, zostanie wykurzona, chyba że wskoczy, choć też ją po powinno być,
Toxin screen down.
ale powinna zostać wykurzona. Cały mid jest odcięty przez tego Poison Orba i prawa strona również, więc możecie sobie na spokojnie zaplantować, kryjąc tylko lewą stronę.
Toxins going up. Toxin screen down.
I co? Przenosimy się na ostatniego side'a, czyli na side'a A
Use my poison to your
i na side'a C. Ustawiamy się w tym miejscu. Wszystko będzie puszczane z tego jednego miejsca. Nasze Q. Jak mamy lewe drzewo, ten liść, to troszkę nad niego, na prawo, podskakujemy, rzucamy. Kurtyna. Jak mamy ten, ten liść tutaj, to po środku sobie puszczamy na spokojnie. I nasza trutka. Jak mamy tą dachówkę wystającą, to wjeżdżamy na sam środek, lekko na lewo i puszczamy. I lecimy zobaczyć, jak to wygląda.
Lewa strona ogarnięta. Gościu będzie musiał się stąd wynieść.
Poison orb emitting.
Również platforma.
Toxins going up.
Oraz prawa strona jest całkowicie odcięta. Więc możemy w bardzo łatwy sposób przejąć teraz side'a, manipulując trutkami.
Poison's off. Toxin screen down.
Czy to prawą, czy to lewą.
Poison orb. Toxins going up.
W sumie to czy to prawą, czy to lewą.
Toxin screen down. Poison's off.
Ta druga lewa. Dobra, jeszcze... Okej, zapomniałem jeszcze o shorcie na A, więc tak, szybciutko. Stajemy sobie na jagódkach. Ścianę puścia- puszczamy w ten sam sposób, czyli ta pierwsza wnęka do góry i lecimy. Poison Orb, jak macie tą drugą prawą wnękę, albo w sumie to drewienko, to lewy górny róg tego drewienka podskakujecie, rzucacie. A nasza trutka, jak macie tą dachówkę, to na sam środek niej, lekko do góry i rzucacie. To wygląda następująco. C T odcięte.
Toxins going up.
Prawa strona całkowicie odcięta.
Toxin screen down. Poison orb emitting.
I Heaven. Wbijacie, niezasłonięty i możecie sprawdzić, co się dzieje za side'em.
Poison's off.
E, jak puścicie troszkę pod innym kątem, a mianowicie niżej Poison Orba, to wyląduje w tym miejscu i będziecie mieli jeszcze większą, lepszą kontrolę nad Heavenem, choć ja tego nie lubię, dlatego że możecie się, jak macie trutkę tak opuszczoną, możecie je yy, w środku schować, zaplantować i taktycznie go włączać, wyłączać.
Poison orb emitting. Poison's off.
A to już według uznania. Dobra. No dobra, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. I zapytacie pewnie, co z obroną. Tak naprawdę nie ma sensu się uczyć jakichś skomplikowanych smoków na obronę, ponieważ wszystko jesteście w stanie zrobić z samych side'ów na tej mapie. Puszują mida, możecie puścić Poison Orba tutaj. Puszują longa na A i shorta, puszczacie ścianę tutaj. Puszują na C, yy, odcinacie garaż i odcinacie longa. Więc yy, nie ma niczego skomplikowanego. Więc tak. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie jakąś łapkę w górę lub suba. Każda pomoc mile widziana, w szczególności przy rozwoju nowego kanału, gdzie w tych czasach jest naprawdę ciężko się wybić. Więc to co? Żegnamy się i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, hej!